Dzień dobry Państwu, witamy na konferencji prasowej z naszym nowym sponsorem, firma Rado Spółka z o o, którą prezentuje dzisiaj pani Monika Konefał, kierownik do spraw marketingu. Nowy sponsor, którego świadczenia pozwalają nam na to, aby w nowym sezonie logo tej firmy widniało na głównym pasku sponsorów naszego klubu, z czego się bardzo cieszymy. A szerzej już o samej firmie proszę panią Monikę o zabranie głosu.
Witam serdecznie. Szanowni Państwo, w imieniu prezesa firmy Rado, Artura Rado, chciałam serdecznie podziękować drużynie F K S Stal Mielec za determinację, którą wykazali się w odbudowywaniu mieleckiego futbolu. Doceniamy pracę, która została włożona, aby powrócić do Ekstraklasy. Dlatego też dziś jesteśmy tutaj. Dlatego też dziś chcemy dołączyć do waszego zespołu i mamy nadzieję, że nasza współpraca pomoże rozwijać się dalej klubowi. Piłka nożna jest nam bardzo bliska. Doskonale zdajemy sobie sprawę, ile ona wymaga pracy, determinacji, dyscypliny, wysiłku, ale z drugiej strony też wiemy, ile <laughs> przynosi satysfakcji, ile przynosi korzyści, pięknych emocji, wrażeń. Dlatego też życzymy całej drużynie, zarówno zawodnikom, jak i całej kadrze wytrwałości, udanego sezonu, który już lada moment się zacznie. Mamy nadzieję, że będziemy mogli się cieszyć z wami tylko sukcesami. Mam nadzieję, że ten sezon będzie naprawdę udany. Trzymamy mocno za was kciuki. Jesteśmy z wami i chyba dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Jest z nami również prezes F K S Stal Mielec, pan Jacek Klimek, którego również proszę o zabranie głosu.
Witam serdecznie, witam Panią również bardzo serdecznie. Z panem Arturem, właścicielem Rado, jesteśmy cały czas na bieżąco w kontakcie, cały czas firma Rado nas wspiera. Dziś postanowili, że będą nas wspierać już bardzo oficjalnie. Chcą iść z nami ręka w rękę, abyśmy w kolejnym sezonie osiągnęli jeszcze lepsze wyniki niż w tym sezonie, więc cieszymy się bardzo. Tutaj pani już wszystko powiedziała, więc nam wypada już tylko i wyłącznie bardzo godnie tą firmę reprezentować na salonach Ekstraklasy i, i mam nadzieję, że ta współpraca przyniesie profity tak firmie Rado, jak i Stali Mielec. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.